Uff, jak mnie ten gej wkurwił. I jeszcze te jebane koszmary.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Naszymi klientami są kibole, więc robotę tą pierdolę. Zapierdalamy równo, a chińskie przy naszych to gówno.
Jakaś fabryka podróbek, a zawsze myślałem, że to Chińczyki zapierdalają w fabrykach.
No jak widać, kurwa nie, ale to nie fabryka podróbek, tylko undergroundowa wytwórnia broni dla pseudokibiców.
Mogę kupić kosę, żeby ci zakurwić?
Chuja, tobie gówno sprzedam.
To se sam zrobię, skurwysynu. I mam ci teraz zajebać?
Spoko, spoko, nie chcę kłopotów, ale mam dla ciebie questa. Weź kilka baseboli i kos i idź do fanklubu Gladiatora. Te pedały cały dzień się napierdalają.
Nie ma chuja, zajebistego mam Excalibura, aż się prosi, żeby kogoś pierdolnąć. Pójdę do tych gladiatorów i im wpierdolę. O tak właśnie zrobię. Ale najpierw se na ławeczkę pierdolnę, zajebiste ognisko. Jednemu frajerowi wkręciłem, że fujara wrzoda to długopis.
Kurwa, otoczyli mnie! Spierdalać!
Co to kurwa za burdel?
Witaj w fanklubie Gladiatora. Ja jestem Proximo, a to moi uczniowie.
Heh, co za banda zjebów.
A spierdalaj. O właśnie, dawaj nowe kosy dla nas. Dzięks. Tego baseballa zapodaj Russellowi Crowe. Znaczy Maximusowi. Na bank się podnieci. Pewnie uważasz, że jesteśmy niedojebani, ale ja się mogę za tobą wstawić u Diego.
Witaj, Buryzenku. Jam jest Maximus, generał Rzymu, ojciec zamordowanego syna, mąż zgwałconej żony.
Wiem kurwa, oglądałem ten film i masz tu baseballa i nie przypominasz za bardzo Russella Crowla.
Ja pierdolę, nie znasz się. Mam do niego podobne ułożenie jąder w mosznie, a poza tym...
Mam to w dupie.
Co?
Mam to w dupie kurwa, chcę ci tylko wsadzić moją kosę w odbyt, żeby zaimponować Proksimsławowi. Wtedy on powie Diego, że spoko ze mnie ziom i będę tu pracować.
Chyba cię pojebało, on tak pierdoli każdemu, a Diego nic nie mówi.
I chuj z tym, i tak chcę cię najebać.
Ale czemu?
Bo masz krzywy ryj bambusie.
Ty jebana dziwko, możesz mi co najwyżej z stolca liznąć jebany matkojebco. Przed walką dam ci radę. Potrenuj trochę, to będziesz tak dobry, że będziesz mógł sprzedać swoją kosę, kupić sekretki, zmienić hobby, a najlepiej to wypierdalaj se pomedytować, czy coś.
Ja pierdolę, tak mnie ten popierdol zastraszył, że aż mnie sraka złapała. O, to chyba nocnik. To może rzeczywiście se pomedytuję. Luke'owi Skywalkerowi to pomogło, to może mi też.
Wykastruję cię. Dawaj fiuta. Ja pierdolę, ale wielki.
Będę się napierdalać z Maximusem.
Z tym chujem ta cipa kiedyś mnie ruchała w ucho i ogłuchłem.
Ło kurwa.
No przykra sprawa, ale już ja ci pomogę.
Jak?
Dokładnie wiem, czego ci potrzeba. I to wcale nie ruchanie. Teraz se trochę potrenujemy. Pierdolnij mnie. No nieźle. No kama, suko. Pokaż, że masz jaja strusia, a nie przepiórki.
Zboczeniec kurwa.
Dalej, cipo, przestań próbować mnie trafić i traf mnie.
A co ty kurwa sadomaso jesteś?
Możesz być szybszy. Ja pierdolę, ale cipa z ciebie. Ty w ogóle tą kosę trzymasz nie tą stroną, co potrzeba. Takiego noba jak ty to nie widziałem w życiu. Albo ściągnij aimbota, albo wsadź ten miecz w dupę. Nie wiem, po chuj wymachujesz tą kosą, ale mniejsza. Aby mieć cios jak młot, posłuż się swym mocarnym kutasem. Najlepiej to lataj w kółko jak popierdolony, to zmylisz przeciwnika. I pamiętaj o pracy dupy. Kurwa, nie tańcz jak dziwka, tylko pierdolnij tym mieczem. No kurwa, widzę, że bez cheatów się nie obejdzie. No to chuj. Rób tak jak w Matrixie. Uwolnij umysł i naucz się latać. No masz już drugi level, chociaż i tak jesteś do dupy. I na bank przegrasz, to możesz spróbować wpierdolić Maximusowi. Pamiętaj, napięty fiut to klucz do sukcesu.
Idący na śmierć pozdrawiają cię. Innymi słowy masz wpierdol.
Przegrany robi mi pałę. Zrób mu z dupy czwartą Rzeczpospolitą.
Dalej, Bury Zenku.
Wsadź mu miecz w dupę. Włącz god model.
Urwij mu pindola. Niech się zesra z bólu.
Użyj kurwa mocy ci po.
No to robimy Matrixa.
Hehe, na wysiada.
Ciach, prawie się spuściłem.
Emocje jak podczas ruchania się ślimaków.
Jesteś do dupy.
Wypierdalaj!
No niezły wpierdol spuściłeś temu Maximusowi. Tego chuja nigdy nie lubiłem, więc dostajesz moje błogosławieństwo.
Dzięki za długopis, co mi sprzedałeś na ognisku. Trochę śmierdzi, ale lubię cię.
Dzięki, że dostarczyłeś mi martwe ciało Maximusa. Już ja wiem, co z nim zrobić. I nie przychodź do mnie w nocy, bo będę bardzo zajęty.
Zajebałeś mi jedynego członka mojego fanklubu. Stałem się alkoholikiem i dlatego się za tobą wstawię.
Zajebiście ci idzie. Wszyscy mówią, że wyjebany z ciebie ziom. Nie wiem, ty im chyba się ruchać dałeś, bo tak to nikogo nie lubią.
Przemilczmy tą kwestię.
Ale mam dla ciebie jeszcze jedno, ostatnie zadanie.